Wycieczka ruszyła sprzed szkoły o 9:30. Już podczas jazdy autokarem okazało się, że chłopcy i dziewczęta w wieku nastu lat za sobą nie przepadają.
No, chłopcy niezbyt tolerują dziewczynki, a dziewczynki chłopców.
Przykro mi, ale natura tak nas stworzyła, że dziewczynki się troszkę wcześniej rozwijają, a chłopcy no niestety.
Panowie, panowie, proszę tu do mnie bliżej. No co, zamierzacie się poddać? Zamierzacie się poddać, tak?
My ich bijemy w klasie. Bijemy.
A dlaczego wy ich bijecie?
Bo zabawa nasza.
Obiecujecie, że będziecie się ładnie bawić?
Nie.
Tak myślałem, tak myślałem i znowu przegrałem.
Na szczęście na miejscu na uczniów czekało tyle atrakcji, że zapomnieli o kłótniach.
No i tak mocno się odbij. Nogę wysoko, żeby nie kopnąć konia.
I czegoś mam się trzymać?
Tego się trzymaj.
Aha, dobra.
Właśnie wybieramy się na wycieczkę, miał być kulig, ale dzisiaj będzie jazda konna. Ci, którzy jeszcze tego nie zasmakowali, zobaczą, jaka to przyjemność pojeździć sobie na koniu.
Dla wielu dzieci była to pierwsza okazja, aby wsiąść na konia. Wszyscy świetnie sobie radzili. Zdarzały się jednak nieprzewidziane wypadki.
Opa, opa, o, mieliśmy mały wypadek przy pracy.
No, wystraszyłem się.
Po emocjach związanych z konną jazdą można było również spróbować swych umiejętności na strzelnicy. Wycieczki dla dzieci z Białołęki i innych dzielnic będą się odbywać każdego dnia, ale to nie wszystkie atrakcje.
Organizujemy w poniedziałki, środy i piątki przedstawienia teatralne dla dzieci młodszych, które odbywają się o godzinie 10. No i oczywiście nasi instruktorzy są również do dyspozycji dzieci, ponieważ organizujemy warsztaty teatralne, muzyczne i plastyczne.
Na zakończenie wyprawy do Julinka rozpalono ognisko.
Okazało się, że damsko-męskie problemy zostały rozwiązane tu właśnie przy ognisku, gdzie wspólnie dzieci pieką sobie razem kiełbaski. To, co słyszeliśmy w autokarze, już jest nieaktualne. Gmina Białołęka świętuje dzisiaj otwarcie sezonu zimowego 2004 tutaj w Julinku. Pełnym sukcesem dla Kuriera Warszawskiego Cezary Ciszewski.